Marzy Ci się sesja zdjęciowa? Nie masz pomysłu na prezent, a sesja zdjęciowa byłaby idealnym pomysłem? Cześć, to ja, Twoja fotografka Monika. Robię zdjęcia od dłuższego czasu. Może powiem Ci e, i zapraszam Cię oczywiście do mnie na sesję, ale powiem Ci kilka słów o mnie. Mam na imię Monika, mam dwadzieścia pięć lat, prowadzę e, profil fotograficzny, na który Cię serdecznie zapraszam, który jest w opisie. E, prowadzę też kanał na YouTubie, który właśnie oglądasz. Chodziłam do, e, na studia policealne do Warszawskiej Szkoły Reklamy e, na kierunku fotografia produktowa. Ro- robię zdjęcia, zdjęcia, publikuję je właśnie na swoim Instagramie, na który oczywiście serdecznie Cię zapraszam. Co jeszcze? Byłam na stażu fotograficznym dla portalu dla studenta, który, na którym chodziłam na różne koncerty, które też publikowa- publikuję właśnie na, publikowałam na swoim Instagramie. Czym jest dla mnie fotografia? Fotografia jest dla mnie odskocznią od rzeczywistości. Bardzo lubię obserwować świat, przyrodę, naturę. Wszystko zaczęła się w sumie fotografia od przyrody, natury, bo ona mnie bardziej interesowała. Ludzie też mnie interesowali, tylko bałam się im robić zdjęcia, e, dlatego że e, nie wiedziałam, jak ich ująć, jak ich pokazać, ich potencjał, e, ich naturalność, ich kształty, ich wszystko. E, więc postanowiłam, że od jakiegoś czasu postanowiłam, że stawiam teraz na fotografię. Właśnie odkreśliłam sobie kreską jakby nowy rozdział w fotografii i postanowiłam, że będę robić to, co mnie jakby najbardziej przeraża w fotografii, najbardziej się boję, czyli właśnie robienie zdjęć ludziom, bo tak jak mówiłam, nie umiem ich, im pokazy- ich pokazywać dobrze. Dlatego postanowiłam, że właśnie teraz będę jakby się uczyć, więc moje, moje konto, mój profil na Instagramie nie jest taki bardzo profesjonalny. Staram się, żeby był. Żeby ludziom dawać przyjemność z robienia zdjęć. Mam czasami takie, w większości ostatnio robiłam zdjęcia koleżankom i znajomym i dostawałam taki feedback, że o, na, na początku się bardzo stresowałam, ale fajnie, że pokazujesz, jak robisz, jak, jak Jak ten efekt od razu, czyli po prostu na aparacie pokazuję ludziom, jak wygląda, co mi się wydaje, że powinno być inaczej, jak ułożyć to wszystko. Mówię, nie jestem profesjonalnym fotografem, staram się nim być, patrząc na zdjęcia koleżanek, które ze mną studiowały, znaczy były w tej szkole policealnej, to one mają wow zdjęcia, ale ja staram się robić zdjęcia na swoim poziomie, żeby były oryginalne, żeby były moje, a nie jakby kopią czyjąś. Trochę, jakby co ja powiem, mogę powiedzieć, szczerze stresuję się robieniem komuś zdjęć, ale wiem, że mi to pomoże i dzięki temu nabiorę pewność siebie. Więc tego e, stresuję się, ale chcę się pokonać, bo ogólnie jak tak sobie mówimy, nie wiem, czy to powinnam mówić, czy nie, ale mniejsza z tym. E, ja jestem nieśmiałym człowiekiem. Dopiero jakby od, e, stawiam swoje kroki do pewności siebie. Stawiam swoje kroki, e, w swoje małe kroczki, żeby być coraz pewniejszą siebie. Nie wiem, czy dobrze mi to wychodzi, czy nie, ale staram się. E, co jeszcze? A fotografia właśnie chcę, e, chcę e, dla mnie fotografia jest właśnie taką jakby terapią, nauką, pomocą. Nie wiem, jak zwać, ale jestem dla mnie, że dzięki temu mogę się jakby być pewniejsza siebie. No bo mam nadzieję, że, e, że wejdziecie na moje konto na, fotograficzne, że was zainteresuje. Że was zainteresuje, że wpadniecie, zobaczycie, napiszecie do mnie, spotkamy się na sesji zdjęciowej albo na jakimś evencie, bo też eventy są jakby e, fajne, to chętnie bym, e, bym porobiła też zdjęcia na evencie. No i co, zapraszam Was do mnie na mój profil fotograficzny, tak jak mówiłam, monika kropka słownik kropka foto. Tak, ewentualnie mówię, wszystkie moje media społecznościowe macie w profil, w opisie, więc dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Mówię, napisz, spróbuj, co Ci szkodzi. A może być fajnym, e, fajna zabawa i na pewno zdjęcia wyjdą genialnie. Staram się robić tutaj swoją wizytówkę, nie wiem jak mi wychodzi, ale staram się. E, <laughs> się zapatrzyłam, jak pies e, biega, ale będę miała backstage tutaj. <laughs> Nie wiem, co z tej wizytówki e, mojej fotograficznej wyjdzie. Że teraz mnie stresuje facet, który się na mnie gapi z psem. Może nie chcę. O, shit.